Siema, tu Boba i witam was w trzecim meczu i walczymy dzisiaj o tytuł Ultimate Team Liga 10. Jak to będzie? Zaraz zobaczymy wyszukiwanie przeciwnika. Lecimy z koksem. Zobaczymy, czy znowu z jakimś Polakiem będziemy gadać, grać. Czy może z kimś innym, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Gramy mecz. No dobra, zagram się. Nie jestem gościem, ale... Jakichś dwóch Polaków w tym składzie.
Jeśli chcą zostać liderem, muszą popracować przez te pozostałe kilka kolejek.
Ponieważ brakuje im do tytułu kilku punktów, wydaje mi się, że na pewno będą robić to zaciekle.
No i zaczynamy.
Arbiter pozwala grać dalej. Okazja! Szaleńczo atakuje obrońca. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Williams. Piłka minęła linię końcową i rozpocznie bramkarz.
Hop, hop, hop. Nie, dobra.
Wracamy do spalonego. Wystarczy, że wygramy dwa mecze, mamy tytuł 10.
Piłka trafia do przeciwników.
ligi. W szybkim tempie.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Potrzebowaliśmy na to 6 meczów. Przepraszam, trzeba było tylko 3 mecze wygrać i już ma się ten. Nie, 3? 4. 4 mecze trzeba wygrać.
Williams.
No ale jak na razie wszystko, co nagrałem, to wygrywamy.
Flokari.
Piękne podanie teraz. Czy będzie 1-0?
Czy to wykorzysta? No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Będzie. Nie będzie.
Oddaje strzał.
Będzie! Tak! Ej, no jak?
To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny.
Gdzie to był faul? No ja nie widzę faulu. No ale okej. To jest sędzia. To jest sędzia. Już biegniemy.
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Piękna akcja. I biegniemy, biegniemy.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Aj.
Daniel Gołębiewski.
Gołębiewski jakiś tam.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Szans, jest okazja, nie ma bramki.
No nie, no jak mógł tego nie trafić? Nie wierzę.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Sędzia pokazywał faul, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Spokojnie.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
No, 100% akcja i...
Gołębiewski.
Nie dojdzie.
Do kogo zagrywał? Aut dla rywali. Daniel Gołębiewski. Williams. Flokari.
Złe podanie.
Na połowie rywala znakomicie odebrał teraz piłkę.
Słabo idzie. Coś mi słabo teraz idzie. No, poczekajmy z czasem. No nie, no nie.
Morales.
I teraz.
Zdecydował się na strzał. Szczęście i prowadzenie w tym meczu było tak blisko, gdyby trafił.
Kurde. Kurde. Farciarz jeden.
Cross.
Flokari. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? No strzela!
Piękna bramka, piękna akcja.
Jest! Znakomicie!
1-0.
Brawo, to może być bramka na wagę mistrzowskiego tytułu. Do końca sezonu jeszcze kilka spotkań, ale kibice chcieliby świętować już dzisiaj.
I tytuł jest coraz bliżej w naszym zasięgu.
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
Ładna, ładna bramka.
To jest gwiazda, prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić w zespole.
Już powinno być 3-0, ale cieszmy się, 1-0 jest.
Ale znakomicie! Gołębiewski!
O kurde!
Ale uderzenie poprzeczka!
What, co to było? What the fuck, co on zrobił?
Końcami palców bramkarz przenosi nad poprzeczką.
Zobaczcie kto.
Mamy rzut rożny.
Kurde, w ogóle strzał z... Oj Boże, Boże. I to Polak strzelał, no nie?
Dobre przejęcie, brawo.
No i dobra, kontra.
A udało mu się odebrać piłkę.
Będzie kontra? Będzie kontra! Ale...
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Aj! Zablokował to podanie, ale już odzyskaliśmy. Nie, no nie na chama, nie na chama. Wracać, wracać, wracać.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie no, gdzie strzelać? No, skąd strzelać?
Dośrodkowanie.
Nie. I pewnie łapie.
Kapitalnie wychwycił.
Wybija. Podaje.
Cóż za klasa, niesamowite.
A komu? Dobra, bramkarz łapie.
Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Może co?
Przejmuje piłkę na skrzydle.
Dokładności, panowie. No kurde, za chaotycznie znów gramy.
Taski.
Wybiję. No tam to w ogóle nie wiem, co zrobił.
Bramkarz za chwilę wprowadzi piłkę do gry.
Ej, dobra. Zaraz koniec pierwszej połowy.
Williams. Flokari.
Piękne podanie. No, szkoda, że nie doszedł. Ale akcja okej. Coś mi ścięło. Dobra już.
Toni Kroos.
Toni Kroos. Już Kroosa ma. Lol.
Robi się niebezpiecznie.
No już dobrych zawodników ma. Nawet. Lepszych niż moi. Ale nie narzekajmy. Starają się, to jest najważniejsze.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Pięknie gol.
Czy to wykorzysta? Strzela! Brawa dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście i zażegnane niebezpieczeństwo.
Kurde, obronił to. Ale dobre podanie nawet. Zobaczmy powtórkę.
I będą rozpoczynali rzut rożnego.
I tu. Aj, tak. Prawie, prawie. No teraz podkręćmy tę piłeczkę, żeby tak ładnie leciała.
Szansa po strzale głową. Poprzeczkę i piłka ląduje na trybunach.
Nie!
Piłka poza boiskiem, kolejny rzut rożny.
Kurde. Dobra, podkręcimy teraz z tej strony. No i za bardzo aż.
Czy to wykorzysta?
Ej.
Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Ale
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
Ponad przeciwnikiem wykonującym wślizg. Brawo!
Piękny ślizg.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Ale faul, o kurde, nie wiem, czy czerwona kartka nie będzie.
Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy.
Ale żółta, dobrze, tylko żółta.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
No to był ostry faul.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Dobra pozycja do oddania strzału.
No spokojnie. Pierwsza połowa minęła.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
1-0. Czas na drugą.
Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Znów mecz.
Rzeczywiście, ale w pierwszej połowie nic się nie...
No, rozpoczyna się druga połowa. Ciekaw jestem, jak będzie przebiegała.
Od razu długie podanie na Moreno. Zobaczmy, co z tego wyniknie.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol?
No nie, no powinien być gol.
Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Tu powinien być gol na, nie wiem, 150%.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Nie wiem, co się stało. Kurde.
Mają teraz okazję. Dobre dośrodkowanie i co dalej? Aj, jaka szkoda! Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie...
Jest uderzenie głową na bramkę.
Ale.
Szansa! No to pech, dziwnie skozłowała piłka.
Kurde, znowu.
Przegrał nie tyle z bramkarzem, co z nierówną murawą.
Dobry moment dośrodkowania rzutu różnego.
Spójrzmy na... Dobra główka!
To mi się bardzo podoba.
No tego nie można nazwać główką. Piłka spadła i odbiła się od jego głowy.
I znowu rzut rożny.
Tak, ale na szczęście miał mocną głowę.
Już piąty.
Głową w kierunku bramki. Przymierzył teraz z woleja.
Kurde. To już kolejny gol powinien być.
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa. Aj, teraz strata. Czy to wykorzysta? Znakomity wolej.
Aj, no kurde, nie podałeś bramkarzowi. Piękny ślizg. I biegniesz.
Sergio Floccari, uwaga, zacentrował w pole karne.
Aj, aj, aj. Wracamy, wracamy do meczu.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Flokari. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No i nie ma bramki.
Kurde no.
Jeżeli chciał dobrze strzelić, powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogą.
Ale ładne akcje robią, naprawdę podobają mi się.
Główkuje na bramkę.
Aj, znowu, no kurde!
Ponownie rzut rożny. Zagranie głową.
Znowu tam był strzał ładny, kurde. Dobra, trzeba to trzymać tą piłkę.
Cross.
I do bramkarza, spokojnie.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Zyskują sekundy, ale tracą uznanie kibiców.
Pyk. Wow. Spalony?
No, może być groźnie.
I przyjmujemy. I teraz wychodzimy z trzema zawodnikami. Jak to rozplanujemy? Podanie na prawą stronę jeszcze. Aj! Za wolno to wszystko wyglądało. Teraz przeciwnik coś tam próbuje. Walczył out.
Daniel Gołębiewski.
Już rozpoczął. No spokojnie.
Morales.
Spokojnie. Była bramka sobie, nie? No, ej. Piękne przyjęcie. Walczmy o tę piłkę jeszcze.
Blisko już do bramki.
Musimy wygrać. Nie ma czasu na remisy.
Williams.
Pięknie. No i teraz. Może teraz ta akcja na 2-0.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Ojeju, ciężko się wychodzi coś, kurde.
Oto i statystyka meczu.
Ale utrzymał piłkę.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
Kurde, jeszcze mnie minął. Wow, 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 wow.
Piłka w polu karne. Niecelne dośrodkowanie.
Zaszalałeś. Zaszalałeś.
No ciekaw jestem, czy fani będą w stanie cokolwiek powiedzieć po tym meczu.
Komu to podałeś, stary?
Zdarli gardła przy tym dopingu.
Spokojnie. Spokojnie, ej!
Dla takich kibiców
No, będzie gol?
Bramkarz, wychodź.
Niesamowite!
Jezus.
Obronił! I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Spokojnie, Boba, spokojnie.
Toni Kroos.
Ale strzał, ale wow.
Ale stopa! Kapitalnie broni. I znów rzut rożny.
Wybijemy. Nie się. Piękne podanie.
Flokari.
I co teraz? Pięknie. I pięknie.
Czy to wykorzysta?
I pięknie. Kurde. Żal.
Oddalają grę od strefy obronnej.
Przerzucenie na drugą stronę.
Sędzia pokazuje grać dalej. Sędzia poczekał na rozwój wypadków, jednak rzut wolny.
I faul. Dla nas piłeczka. Dobra, jakoś to wkręcimy.
Niestety nic z tego nie wyszło.
No i teraz
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
panowie. A, jakoś wyjść na plecy.
Ma do kogo podać, jest w środku partner. Dobre przejęcie w obronie, brawo.
I wyszliśmy.
Flokali. Ogromne zmęczenie, to widać w jego grze.
I pięknie. I to dla mnie powinno być tu 2-0?
Powinien zejść z boiska. Czy to wykorzysta?
Czyżby 2-0?
Będzie strzelał?
No nie.
Broni, ale nieprawdopodobna obrona.
No nie wierzę. 2-0 murowane, więc... Dobra, koniec.
No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Ależ akcja! Czy uderzenie w stronę bramki?
I 2-0.
I mamy gola, proszę państwa.
Pięknie.
Trybuny szaleją, kibice już wiedzą, kto zdobędzie mistrzowski tytuł, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec spotkania, żeby nie zapeszyć.
Tak, zdobędziemy mistrzowski tytuł.
No, mecz staje się jednostronny.
Już nic nie może złego się stać. Już nie możemy zremisować.
Kolejny gol potwierdzający ich i tak wysoką przewagę.
Ale utrzymajmy jeszcze ten wynik.
Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki.
Nawet możemy go powiększyć, tylko nie stracić tej bramki. Będzie naprawdę dobrze.
Piłka praktycznie trafiła przeciwnika, nie musiał się ruszać.
I kolejny mecz wygramy, już chyba trzeci z rzędu. Dokładnie, trzeci z rzędu.
Gołębiewski. Ma rację arbiter, był spalony, minimalny.
Minimalny, ale był. Dobra, gramy dalej. Przeciwnik miał też swoje sytuacje. No kurde, ta poprzeczka naprawdę masakra. Piękny ślizg. I teraz podanie i... Ej, to jest trochę niedokładne. Mógł ten prezent zrobić.
Gołębiewski.
Gołębiewski. Nie było faulu.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Teraz nie możemy utrzymać tej piłki trochę dłużej.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Dobra, 4 minuty sędzia doliczył. Walcz proszę tą piłkę.
Czy to wykorzysta? Jest szansa?
Dobrze.
Minimalnie niecelnie.
Minimalnie, a jednak.
Chybił, ale obrońcy nie dali mu się odpowiednio złożyć do strzału.
Chyba to będzie ostatnia akcja, jaką już teraz zagramy.
Morales.
I skończy drugą połowę i koniec meczu. Zdobędziemy tytuł mistrzowski. Wszystko fajnie.
Kroos.
Zdobędziemy kasę. Ale faul. Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Sędzia pokazuje, że był faul.
Nie chciałem.
Zobaczymy, czy skończy się tylko na słownym upomnieniu.
Chciałem piłeczkę. No, czyli to może być.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
O, jest dobrze, że czerwony. Pyk. Już rozpoczął, bramkarz łapie.
Piłka w rękach bramkarza.
Wybija piłkę i powinien być teraz gwizdek. I takie się dzieje. Dziękuję bardzo.
Nie dali szans rywalom, obsadzili Kilka długości, zdobywając tytuł ligi przed zakończeniem sezonu.
Tytuł mistrzowski jest nasz.
Z taką formą zanosiło się na to już od kilku kolejek.
Tak jest. Ocena meczowa 2-0.
To była piłkarska uczta, wspaniały pokaz futbolu.
Dalej.
No a szkoda, że się wszystko skończyło.
Mistrzostwo. 13 punktów.
Ja też kończę. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski.
Gratulacje, nowa twoja nagroda 2000 monet.
Dobrej nocy.
Zdobywasz tytuł mistrzowski i zdobywamy taki pucharek. Ile mamy kasy już? 5000. Trochę bida. No dobra, a teraz bieżący sezon. Potrzebujemy teraz 13 punktów. Zdobędziemy tylko 3000 monet. Coś mało z tymi monetami. No ale idziemy coraz w górę, tak? Ale wydaje mi się, że w FIFA 13 było... W FIFA 13 było chyba 5 lig tylko. Czy też 10? No dobra, nieważne, ale to jest 10 lig. No na razie będziemy starać się. Dobra, a więc trzymajcie się i do czwartego meczu. Liga 9 przed nami. Yo!